Elementem wyróżniającym naszą firmę na globalnym rynku jest dynamiczny, elastyczny i nowoczesny dział produkcji. W pełni zinformatyzowany, wspierany poprzez zaprojektowane przez nas maszyny oraz unikatowy system planowania, nadzorowania i kontroli jakości.
W dziale I T tworzymy oprogramowanie dla naszej firmy. Pozwala to sprawnie zarządzać procesem produkcji, a także skutecznie kontrolować jakość naszych produktów.
Od piętnastu lat konsekwentnie realizujemy strategię rozwoju naszej firmy poprzez szeroko rozumiany szacunek dla ludzi, ciągłe doskonalenie procesów oraz wyjątkowe podejście do działalności charytatywnej i pracy na rzecz lokalnej społeczności.